Siedział w środku tutaj.
Ty no jak mi dał Simple C S G O, ty.
Easy noob.
Suck my balls.
To jest, to jest młody, młody człowiek. On chyba daje najwięcej reklam na swoich filmach. Nigdy w życiu nie widziałem tak dużo reklam, ale dzięki temu jest szansa, że przynajmniej na dwie, raz na dwie minuty pojawi się coś inteligentnego w tym materiale.
O nie! Bum! Dobrze,
To, to słuchajcie, bo to już widziałem, ten moment, który widziałem wcześniej, ten fragment, żeby to podesłał. To, słuchajcie, jest jeden z lepszych dissów na youtubera, jakie w życiu słyszałem, nie?
Ty coś jedzie, uciekamy.
U mnie kewa, u mnie kewa masz, u mnie kewa! Kewa, kewa, kewa! Bierz, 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 bierz!
Co tu się dzieje? No i, no i tego łucznik został. Czekaj, ten jeszcze walczy, pa. O kur... No to jeszcze, to jeszcze walczą, patrz. <laughs> Jak ma, machał celownikiem celując, jak gościu zygzaka robił. Ulala! Nie no, Klimczako szacunek. Jedzie?
Zestrzeliłem. Patrz, patrz, na głowie to zatrzymam.
Nie no, nie zatrzymaj, bo się zbugujesz, jeszcze nie wyjdziemy stąd nigdy.
Co?
Jak Sajo mówi, że jest mega, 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 to trzeba ją chyba ją olać.
Co?
No taki tekst z czatu. Nie wiem.
Który tam taki mądry?
Um, Occasion Hunter.
Podaj mi nick. A, to jest debil.
Rampa jeden.
Nie gincie, bo Izak zachodzi.
No, no, no.
Mhm.
No Izak cały świat patrzy. Nie stresuj.
Nie, nie, no dobra, już nie chcę. Już nie zabijam nikogo, nie? Grajcie swoje, mnie nie ma w grze. Środek jeden. Kurde, nie gram z wami. Nie gram z wami! Pierdziele, zabrali mi mego fraga z noża, potem jeszcze kurde zbejtowali. Nie gram, nie chcę już grać. Weźcie zmiennika znajdźcie, nie chcę grać w czarnych koniach już.
Yeah.
Szukam teamu.
O nie. Fuck, fuck this bitch.
Dobra, ja rzucam smoka za B S. Dajcie smoka na przejście. Ma ktoś w ogóle?
ja, Ja, Nie.
Nie mam.
Nikt nie ma smoka? To czekajcie, ja idę do was.
Ja mam.
Ty masz? No to mów wcześniej. Skrócił już. Pierdziele, no nie da się tak grać, no. Jak w porach roku Vivaldiego zmienia się montaż w twoich oczach. Powiedz mi, Lechu, coś miłego. Nie gin tak szybko, daj odpocząć. Leszek, Leszek jest pajacem.
Ten batonik?
No, szkoda, że białemu nie udało się zdobyć tego pierwszego trafienia.
A tutaj Szansowi z Kadianem będzie ciężko.
Nie będzie mu ciężko.
Bez komentarza.
Będzie mu lekko.
Ja muszę sobie kawę wziąć.
O kurde. Nie no, przecież to jest jakaś patola, no. Co jest? Przecież ja poszedłem w jakąś burzę. Co jest, kurde? Przecież biegam sobie, nikogo nie ma, nagle zobaczyłem tego typa, jest piętnaście osób na mnie, no. Co jest? Przecież nie wiem, czegoś takiego jeszcze nie widziałem w tej grze, ty, no. Biegam sobie, kurde, muzyczka mi gra z łąki i nagle, nie, nie wiem, jeden gościu i nagle wyskakuje, a tu pięćdziesiąt osób dookoła. Jak myślisz, że ile miesięcy U C będzie wyższa od Pągowskiego? Myślę, że już jest wyższa, tylko jeszcze stawać nie potrafi, więc jakby, wiesz.
Mało miejsca mamy strasznie.
To te małe możecie zabrać.
Co ty za świństwo tutaj budujesz?
Jakie świństwo?
Ty jakieś typy przyszły.
No to, co postawiłeś.
To jest fantastyczna budowla.
Pomiędzy
Świństwo to zaraz ci zrobię z dupy, jak nie pójdziesz stąd. O ty!
Coś.
No co jest?
Zbieraj, zbieraj. Jakieś leczenie miał?
Nie miał. Ja mam leczenie, mam.
Idę spać, na razie.